Jeśli masz silnik diesla i nikt Ci nigdy nie powiedział, żeby wymienić filtr paliwa, to może to być droga inwestycja dla Ciebie. Układ paliwowy w dieslu sięga nawet tysiąca sześciuset do dwóch i pół tysiąca barów. Przy takim ciśnieniu w takim wypadku wystarczy mała drobinka brudu albo odrobina wody, żeby pompa zaczęła się zacierać, a wtryskiwacze straciły swoją szczelność. To dlatego regeneracja wtrysków kosztuje od kilku do kilkunastu tysięcy złotych, a koszt nowych może przekroczyć wartość połowy samochodu. A teraz najlepsze, bo za ochronę tego wszystkiego odpowiada filtr, który kosztuje około stu złotych. Wymiana filtra paliwa w swoim dieslu to najtańsze ubezpieczenie, jakie możesz mieć. A co najgorsze, objawy jego zapchania to już jest finalny efekt tego, że długo nie był wymieniany i skutkuje tymi naprawami. A jak się to objawia? Falowanie obrotów, spadek mocy, szarpanie przy przyspieszaniu. A to tylko kilka z wymienionych. W tym momencie najczęściej brud już przeszedł dalej niż za filtr, a koszta już zaczynają rosnąć. Jeśli chcesz uniknąć kosztownych napraw Twojego samochodu, zadzwoń do nas na serwis i dopytaj o szczegóły.